Hej, tu Michał.
Cześć, tu Mateusz. Jesteśmy ze sklepu Grajfer.
Jesteśmy z Grajfer.
Trzy, cztery.
E, w Toruniu.
Zaczynamy Grajfer News. Tym razem witamy Was po drugiej stronie Wisły. Wisła płynie sobie o tutaj, tutaj idzie sobie Wisła.
Za wami.
Za Wami. Obejrzyjcie się, to zobaczycie Wisłę. E, tam po tamtej stronie jest e, to miejsce, z którego nagrywaliśmy w zeszłym tygodniu. Dzisiaj jesteśmy po stronie Starówki.
Już trochę bliżej. Będziemy was oprowadzać. Tak, całą trasę zrobimy w tym sezonie. E,
Chcemy Wam pokazać, to jest ulica Mostowa, e, to jest brama, ta, o to, o tutaj.
to jest ta ulica, to jest ta brama, do której ten, tutaj to, co widzicie, e, to jest brama, którą wjeżdżamy na naszą ulicę. Tam e, na górze znajduje się nasz sklep. E, jeśli kiedyś przyjedziecie do Torunia, a nie jesteście z Torunia i chcecie wiedzieć, gdzie i jak do nas dotrzeć, to tędy trzeba wjechać najlepiej.
Tak. Jesteśmy na ulicy Bulwary Filadelfijskie i tutaj jest bardzo fajnie. Może nie o tej porze roku, chociaż też całkiem nieźle.
Też są, są różne lokale pływające,
Są, są knajpki, tak, więc można sobie prze, przy, przybyć i przeżyć troszeczkę przygody na bulwarach filadelfijskich, a przy okazji wejść do Grajfera i tak.
przygody na bulwarach. Znaczy panowie z policjanci często chodzą i, i pilnują porządku tutaj.
Okej. Okay. A jeżeli chodzi o przygodę, to chcielibyśmy Wam pokazać naszą nowość, taką nowość, nowość, świeżynkę. Jest to gra Ucieczka. Gra Ucieczka, która podbiła nasze serca. Michał, nie uciekaj, nie uciekaj. Jesteś mi potrzebny, dlatego że będziesz trzymał grę, a ja będę opowiadał.
Aha, dobra. Dobra, ja trzymam grę.
Słuchajcie, gra jest taka, jakiej chyba nie widzieliście nigdzie, yy, nigdy wcześniej, dlatego że ta gra nie ma tur. Wszyscy grają równocześnie i muszą w dziesięć minut uciec ze świątyni zagłady. Ona się wali, tam jest jakaś klątwa w ogóle jeszcze i kostki cały czas, którym się rzuca bez przerwy, żeby wykonać pewne zadania, uciekają. Trzeba odzyskiwać te kostki, trzeba przeżywać przygody w miejscach, w lokacjach, do których się wchodzi. Żeby wejść do lokacji, to musisz wykonać akcję. No naprawdę. I to wszystko jest w takim tempie, w takim tempie, że czasami człowiek się gubi i mówi: nie, ja zostaję, niech się dzieje co chce.
Poczekaj, poczekaj. Nie? Jednak w zawalonej sali zostajesz, twój Indiana Jones, bo chyba tak <laughs> można to powiedzieć, zostaje i niestety nie, nie kończy się film.
Tak. Ale jest to wtedy szansa na następną część i wtedy można następnym razem, w następny wieczór usiąść i e, zrobić następną część.
A, sequel.
E, Indiana Mateusz, Świątynia Zagłady.
Indiana Mateusz.
<laughs> Część druga.
Dobra.
No.
E, ucieczka do zdobycia w Grajferze, na grajfer kropka p l tak samo. E, myślę, że to fajna gra akurat dla, dla takich też młodszych graczy.
Tak, jest to, jest to nawet, można powiedzieć, że jest to rodzinna gra, dlatego że tempo jest tak duże, że właściwie nie, wiek nie ma znaczenia, bo ośmiolatek tak samo szybko rzuca kostkami jak czterdziestolatek, więc...
E, no dobra.
No dobra, okej.
Dobra. E, poza ucieczką mamy dla Was jeszcze dwie nowości. Pierwszą z nich są złote historie, a drugą z nich są srebrne historie.
O! O!
E, historie oczywiście tak jak czarne e, są, dotyczą jakichś no, niewyjaśnionych wydarzeń, które mają najczęściej tragiczny koniec, e, ale są to historie tematyczne. Pierwsza z nich jest bardziej historyczna, a druga powiedzmy nawet futurystyczna, gdzie wszystko dzieje się w kosmosie. E, bardzo fajne zagadki.
Kosmos.
E, jeśli będziecie chcieli zobaczyć, jak wyglądają w środku, e, to na pewno będziemy mogli zaprezentować Wam unboxing.
One są jeszcze za, zapakowane są.
Tak, jeszcze są zapakowane, także będziemy je otwierać niedługo. Um,
Czarne historie w innym kolorze.
w innym kolorze.
Tak.
Jeśli chcecie właśnie dla e, trochę młodszych osób, e, żeby nie było aż tak krwawo, to może to jest to.
Tak, nie jesteśmy planszówkowymi rasistami, lubimy wszystkie kolory czarnych historii.
Wszystkie.
Wszystkie kolory.
Wszystkie.
I czar, i białe są przecież jeszcze.
I złote, srebrne, białe, czarne, jakie tylko chcecie kolory.
Wszystko.
Halo?
Halo Szymuś, jesteś na antenie.
Łączymy się z naszym specjalnym wysłannikiem, Szymonem. Szymon, przedsta- przedstaw się wszystkim e, telewidzom.
Nie teraz, chcecie kawę?
Na pewno słyszeliście już o takim wydarzeniu, które zapowiadamy od dawna, czyli toruńskiej premierze gry Badacze Głębin.
Badacze głębin. Super.
Jest to gra Stefana Felda.
E, to jest...
Miała premierę na Essen, na, na, na największych targach w Europie.
Tak. Na S N. Tydzień temu. Na pewno byliście, a jeśli nie, to mogliście też oglądać to e, tak jak dzisiaj będziecie mogli oglądać e, na naszej nocce Badacze Głębin.
Tydzień temu dokładnie.
E, będziemy streamowali, jak w to się gra, co się dzieje, będą tłumaczone zasady, także jeśli nie możecie być akurat dzisiaj w Toruniu i zagrać w tę grę, e, zapraszamy Was na, na nasz kanał e, na Twitchu.
Na Twitchu, tak jest. Oprócz tego, że będziemy streamować, będziemy uczyć gry w Badaczy Głębin i będziemy świętować polskie wydanie e, tej gry, e, to będziemy również organizowali konkurs. I to jest ciekawa sprawa, bo będzie konkurs, e, turniej, co ja gadam, ale, ale, kon, ale turniej jest też konkursem w pewnym sensie, tak?
Konkurs? No, ale dobrze, że chociaż ktoś z nas. Dobrze.
To...
Turniej dotyczy oczywiście rozgrywki w Badaczy Głębin.
Turniej.
Będziemy grali przez północy przynajmniej. Ten, kto wygra, zdobywa tą grę,
Grę Badacze Głębin. Mo- może nie tę konkretną, bo ta jest z naszej wypożyczalni, ale też egzemplarz Badaczy Głębin.
który będziemy...
Razem z wydawnictwem Full Cap Games tu.
Tak.
Sponsorujemy wszystkie nagrody w tym konkursie.
Sponsorujemy. Specjalnie dla Was, jeśli macie ochotę zagrać, to zapraszamy, bo
Startujemy o godzinie dziewiętnastej i tam będzie taki czas na to, żeby nauczyć się zasad, trochę poznać grę, obejrzeć fajne grafiki, jak jest wykonana, a potem około dwudziestej dwadzieścia, trzydzieści, coś takiego, wystartuje turniej.
tak, trzydzieści nawet
Na pewno jeżeli będziecie wcześniej, to będziecie mieli okazję poznać grę i poznać ludzi.
przewagę.
Tak, i z- poznać taktyki.
Hmm. Taktyki, zdecydowanie taktyki trzeba będzie poznać, e, ponieważ nie jest to super prosta gra, będzie troszeczkę e, w niej skomplikowanych rzeczy, ale na pewno dacie sobie radę. Powodzenia, mam nadzieję, że wygra najlepszy.
Dzisiaj od dziewiętnastej toruńska premiera Badaczy Głębin.
Kolejny punkt z Torunia zaliczony.
Jesteśmy na bulwarach filadelfijskich. W przyszłym tygodniu będziemy gdzie indziej. <laughs> Jeśli nas spotkacie, to możecie nas spotkać, tak.
Możecie nas spotkać dokładnie.
I możecie pozdrowić e, swoją rodzinę, machając do naszej kamery i powiedzieć: będziemy w Grajfer Newsach, oglądajcie.
Zrobić to tak.
Możecie, e, jak się nazywa taki koleś, co z tyłu na zdjęciach wyskakuje i robi to? Bo, bombing, coś tam.
Tak? Nie wiem.
No,
Nie znałem tej nazwy.
to y, można być takim kolesiem, co zbombarduje nam nagranie. E, no i co? No i kończymy. To jest drugi odcinek trzeciego sezonu.
Kończymy. Widzimy się z wami za tydzień.
Widzimy się za tydzień.
Do zobaczenia. Hej.
Do zobaczenia, cześć.
Jeśli dotarliście do tego momentu, to znaczy, że wiecie, co się dzieje w Grajferze i w Grajfer Newsach, czyli pięcioprocentowa obniżka e, dla osoby, która poda w tym tygodniu nasze hasło. Hasłem jest
Ośmiornica. A to dlatego, że w Badaczach Głębin są bardzo wesołe żetony mifle ośmiornic, więc warto je zobaczyć, a przy okazji poznać hasło na ten tydzień.
ośmiornice.
pięć procent rabatu za hasło ośmiornica. Nie tylko na Badaczy Głębin, nie.
Nie tylko na badaczy głębin, ale jeśli macie ochotę, zapraszamy. To będzie pięć procent zniżki za ośmiornicę.
Cześć!
Hej!